Cześć, z tej strony Foodies w podróży, czyli Zosia.
I Kuba.
Lato zbliża się nieubłaganie, w zasadzie już jest lato, wakacje zbliżają, wakacje zbliżają się nieubłaganie, więc czas na jagodzianki.
Już jest. Jagodzianki.
Jagód jest coraz więcej i wprawdzie jeszcze nie wszędzie jagodzianki są już dostępne, bo jest tych jagód jeszcze cały czas taka, bym powiedział, limitowana ilość. No ale już coraz więcej miejsc w Warszawie ma w swojej ofercie jagodzianki, więc postanowiliśmy dzisiaj swój subiektywny test jagodzianek zrobić. Zebraliśmy z kilku miejsc w Warszawie jagodzianki i podzielimy się z Wami dzisiaj swoimi spostrzeżeniami. Ale zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, to przypomnimy jak zwykle, żebyście kliknęli dzwoneczek, subskrybowali nasz kanał i żebyście byli zawsze na bieżąco.
Najbardziej na bieżąco będziecie, jeżeli będziecie nas odwiedzać na social mediach, na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, wszędzie tam jesteśmy i Was zapraszamy.
Dokładnie, na pewno coś więcej też o jagodziankach się tam pojawi, więc przejdźmy już do tematu dzisiejszego e, odcinka.
<laughs> Na pewno. Odwiedziliśmy dokładnie pięć miejsc. Zaczęliśmy od piekarni Aromat, która ma już kilka punktów na mapie Warszawy, także łatwo je zna- ją znajdziecie. <laughs>
Którąś, któraś na pewno będzie po drodze.
Dokładnie. Potem udaliśmy się do bardzo instagramowego miejsca Ciastko z Dziurką. I tam e, to jest chyba dobre miejsce na jagodzianki, bo po te jagodzianki właśnie ustawiła się kolejka.
Ale to bardzo często też wskazywane. Nie wszystkie miejsca, które wybraliśmy, e, są takie oczywiste i od razu kojarzone z jagodziankami, no ale ciastko z dziurką zdecydowanie e, z jagodzianek słynie.
Zobaczycie. Tak, no musieliśmy je <laughs> odwiedzić. E, potem, żeby było bardziej różnorodnie, udaliśmy się do wegańskiej kawiarni Eter, Vegan Bakery. E, zobaczymy, czy ta jagodzianka będzie nam smakowała tak samo jak ta na maśle. E,
No właśnie, bez masła jagodzianka, jak to? To taka kruszonka. No ale zobaczymy, zobaczymy, nie, uprze- nie jesteśmy uprzedzeni.
no właśnie, zobaczymy. Podobno, podobno są pyszne i były aż trzy blachy chyba wyłożone, także chyba mają wzięcie. E, odwiedziliśmy też kawiarnię, e, piekarnię, cukiernię Kukułka. E, ja byłam w tej w centrum, e, ale tak, przy kinie Wiśle, Wisła.
Pączki, ale pączki testowaliśmy na placu Wilsona, więc jest też, nie wiem czy więcej, ale dwie kukułki na pewno my znamy.
Dwie na pewno są i je odwiedziliśmy. Zobaczymy, czy ta jest tak samo dobra jak ta przy kinie Wisła. No i na koniec takie mniej oczywiste miejsce, czyli piekarnia, cukiernia La Royale, trochę bardziej ukryta, troszeczkę dalej od centrum. Zobaczymy, ta jagodzianka No też robi wrażenie, bo była bardzo ciężka, także ja się...
Powinno być tam sporo jagód, ale zrobimy zaraz e, oczywiście test, e, rozerwiemy ją i zobaczymy, e, czy rzeczywiście tak jest. E, no ale to miejsce rzadziej wskazywane, chcieliśmy też, żeby było różnorodnie, więc wybraliśmy też takie miejsce nieoczywiste e, na mapie Warszawy, w którym też jagodziankę znaleźliśmy.
Tak. Pachnie nam tu jagodami, nie mogę się doczekać. Chodźmy już jeść te jagodzianki.
Najpierw powiem Wam w kilku słowach, w jaki sposób będziemy oceniać dzisiaj wszystkie testowane jagodzianki. Będziemy brać pod uwagę kilka kryteriów, przede wszystkim wygląd, no bo to oczywiście ważne, wielkość, ale też to, jak atrakcyjnie wyglądają, jak bardzo przyciągają wzrok. Po drugie oczywiście to, co najbardziej roz, rozgrzewa do czerwoności każdego z nas, czyli wypełnienie, ile tych jagód do środka zostało wciśniętych. Teraz mamy taką tendencję, taki trend, że tych jagód wkłada się coraz więcej. Ja przynajmniej z dzieciństwa pamiętam, że jak jagodziankę nad morzem czy gdzieś rodzice mi kupowali, no to tych jagód było tyle, co kot napłakał. Była to głównie drożdżówka z jagodami. No a dzisiaj to nie wypada, nie przystoi. Większość szanujących się cukierni, piekarni e, robi jagodzianki takie, że aż na koszulkę lecą, jak się je rozgryzie. Kolejny aspekt, czyli kompozycja, czyli balans pomiędzy ciastem a jagodami. Może ewentualnie będzie coś tam jeszcze dodatkowo, dodana jakaś masa, jakiś budyń, jakiś krem. Zaraz to wszystko zobaczymy, wgryziemy się i ocenimy właśnie tę kompozycję. No i następna kategoria, bardzo powiązana z poprzednią, czyli smak. No po prostu taka bardzo subiektywna. Co nam najbardziej smakuje, co najmniej e, będziemy oczywiście oceniać. No i ostatni aspekt, <laughs> również rozgrzewający nieco do czerwoności, czyli stosunek jakości do ceny. Wiemy, że jagodzianki w tym roku już przebiły e, psychologiczną barierę czterdziestu złotych, oczywiście e, w słynnej e, restauracji, cukierni Słodki Słony, e, ale my dzisiaj jej nie będziemy testować, jednakże jagodzianki od kilkunastu do trzydziestu e, nawet złotych e, przetestujemy, więc będziemy też oceniać, e, czy warto po prostu dopłacać, czy jest o tyle lepsza ta, ta najdroższa, żeby do niej dopłacić, więc już nie możemy się doczekać, idziemy jeść jagodzianki i widzimy się za chwilę.
No to idziemy oceniać jagodzianki. Leżą one tutaj wszystkie przede mną i strasznie mi pachną, więc już przechodzę do rzeczy. Zgodnie oceniliśmy, że możemy wyróżnić tę jagodziankę. To jest jagodzianka z piekarni Aromat. W zasadzie kardamonka z jagodami, bo jest inna, jest ciekawa, wygląda fajnie, od razu te jagody widać.
Czuć. <laughs> No i jest po prostu bardzo ładnie zawinięta, no i jest ładna. Cała reszta wyglądają jak takie typowe jagodzianki, ale też są wśród nich dwie różne, jakby dwa różne typy, są takie podłużne i dwie okrągłe, dwie podłużne, dwie okrągłe, wszystkie mają kruszonkę. Wśród tej reszty zgodnie również stwierdziliśmy, że możemy wyróżnić ciastko z dziurką. Wygląda majestatycznie, tej kruszonki jest cała góra i ona wygląda, jakby była strasznie chrupiąca, poza tym te jagody tutaj aż się wylewają na talerz, więc to już zapowiada, że jest ich tam w środku dużo. One wszystkie całkiem sporo ważą, więc też się zapowiada nieźle. No ale, ale wygląd. Tu jeszcze bym zwróciła uwagę na tę, to jest wegańska. No i jak widać, ta kruszonka się niewiele różni. Mam wrażenie, że w smaku też będzie przepyszna. No więc tak, ta druga okrągła, która się tu pojawiła, to jest z La Royale i ona jest taka, no jak to Kuba określił, trochę marketowa. <laughs> Ona była najbardziej mięciutka i chyba jeszcze ciepła, jak ją brałam do ręki, jak ją kupowaliśmy, więc mam nadzieję, i pachnie też nie, nie, nie marketowo, ale wygląda tak najzwyklej, nie ma ani cukru pudru, kruszonki ma tak, trochę ma, ale nie za dużo. No ale tak, to są dwie okrągłe, ciastko z dziurką wygląda najlepiej, ale jeszcze tu mam, o, ta z kukułki, też taka podłużna, ale chyba jednak ta wygląda lepiej z eteru troszkę nawet niż ta. E, może dlatego, że jest posypana cukrem pudrem i to od razu tak lepiej wygląda. E, ale myślę, że możemy uznać, że wszystkie wyglądają naprawdę dobrze. Ciekawe, jak smakują.
Łapy mam już całe w jagodach, narzędzia zbrodni też już umoczone w jagodach, więc przetestowaliśmy wnętrze, zawartość naszych jagodzianek. No i muszę powiedzieć, że w części z nich naprawdę była solidna ilość jagód. Najlepiej wypadła moim zdaniem, no i Zocha w sumie była ze mną zgodna, drożdżówka jagodzianka z ciastka z dziurką. Tutaj naprawdę było mnóstwo jagód, widać te jagody świeże w całości, więc nie ma żadnej ściemy, na pewno jest to doskonała jakość surowca. Piękny zapach, więc ciastko z dziurką pod względem zawartości nie ma sobie równych, ilościowo na pewno zajmuje pierwsze miejsce. No a drugie miejsce, na drugim miejscu chyba mieliśmy ex aequo, bo bardzo ciężko rozstrzygnąć tak naprawdę, czy lepiej wypadła ta podłużna kukułka, która w środku też ma sporo jagód i widzicie sami, że one tu e, wypadają, e, czy też właśnie jagodzianka, która wyglądała moim zdaniem trochę marketowo e, z Royal. E, może wyglądała, ale od razu Zocha mówiła, że jest ciężka jak trzeba, więc spodziewaliśmy się w sumie dużej mm, ilości jagód w środku, no i się nie zawiedliśmy, więc Royal i kukułka ex aequo na drugim miejscu pod względem wypełnienia.
No a kolejne miejsce, no to ta nasza wegańska jedynaczka, jedyna jagodzianka, która jest wegańska. No i te jagody też tu wyglądają na dobrej jakości. Widać całe jagody, widać, że to nie jest mrożona jakaś marmolada, no ale jest też sporo takiej pustej przestrzeni. Widać, że te jagody osiadły głównie na dnie. No i oczywiście jak się w nią wgryzę, to na pewno te jagody poczuję, no ale nie jest ich aż tak dużo jak w poprzednich trzech. No a ostatnie miejsce, e, zgodnie z przewidywaniami, no ta nasza kardamonka, cynamonka, no taka trochę charakterystyka takiej drożdżówki, no ale Aromat zdecydował się taką drożdżówkę właśnie e, oferować jako swoją jagodziankę, więc e, wygląda z wierzchu przepięknie, jak już Zocha wcześniej zauważyła, no ale w środku głównie ciasto drożdżowe e, i nic więcej. E, przechodzimy zaraz do testowania, próbowania, bo już moje ślinianki pracują, e, nie mogę wytrzymać. Wy tego nie czujecie, ale te jagody tu tak pachną, że naprawdę mm, ciężko się powstrzymać, żeby się w którąś nie wgryźć.
Dobra, no więc po wypełnieniu i po tej ilości jagód, która była zadziwiająco duża w niektórych, naprawdę, przechodzimy do całości kompozycji. Mówiłam o tej kruszonce, no więc teraz połączmy to wszystko w całość. No i wybór nie był prosty, bo naprawdę wszystkie były smaczne i z chęcią bym sobie ją schrupała, każdą z nich. No może poza jedną, ale to zaraz. <laughs> Pod względem kompozycji i jakby całości balansu najlepiej wypadły według nas dwie. Trochę bardziej ciastko z dziurką, ale Royal naprawdę nie była gorsza, bo to ciasto, tak jak już też od razu ją wzięłam, dostałam do ręki w cukierni, była taka mięciutka i ta cała ta ilość jagód i, i ta kruszonka nie jakaś super wyjątkowa, ale to wszystko do kupy stworzyło naprawdę bardzo przyjemną jagodziankę. Ciastko z dziurką, no to naprawdę zasługuje na te kolejki, bo, bo te, ta, ta kruchość kruszonki jest naprawdę krucha kruszonka, której jest dużo, dużo jagód. Te jagody są, są w całości, nawet nie takie, wiecie, zdżemowane, tylko naprawdę widać je tutaj i jest ich naprawdę dużo, więc no tutaj balans smakowy chyba był nawet najlepszy. Najgorzej wypadła ta, ta kardamonka z jagodami, no ale to było do przewidzenia, dużo ciasta, malutko jagód, no nie o to tutaj chodzi. Mieliśmy ochotę na jagodzianki, oceniamy jagodzianki. Jeszcze kilka słów o tej wegańskiej z Eteru, bo y, może to Was ciekawić. Mnie też to bardzo ciekawiło, jak ta kruszonka, bo wygląda naprawdę bardzo podobnie do tej w, z ciastka z dziurką, ale jednak wegańska kruszonka to nie jest to, nie jest tak bardzo krucha, nie trzyma się tak bardzo na wierzchu, więc po ugryzieniu wszystko spada. No więc ciężko tutaj ocenić całą kompozycję i jakby jedność tej drożdżówki, jagód i kruszonki, jeżeli kruszonka zostaje na talerzu po prostu. Ale była niezła, więc naprawdę weganie też mają się gdzie udać na jagodziankę. No i kukułka jeszcze została. Nie była zła, była naprawdę, naprawdę dobra, ale jednak nie aż tak dobra jak te dwie, dlatego kukułka na takim trzecim miejscu pod względem kompozycji.
No to czas na kategorię, na którą wszyscy czekali, czyli smak. E, najbardziej subiektywna z całego dzisiejszego odcinka, no bo tutaj nie zastanawiamy się nad tak przyziemnymi sprawami jak budżet, ile która kosztowała, to zostawmy sobie na koniec. Mm, tutaj wgryzamy się w każdą jagodziankę, zamykamy oczy i zastanawiamy się, przy której nasze serce bije nieco mocniej. No i nasze serce zgodnie nieco mocniej bije przy jagodziance e, z kawiarni, z piekarni Ciastko z Dziurką. No tutaj ta maślana kruszonka jest jednak fantastyczna, ona jest taka przyrumieniona z wierzchu. Zresztą jak ją wącham, wącham, to nawet teraz czuję, że zapach jagód i kruszonki jest tak samo intensywny. To się razem przeplata, dzięki czemu naprawdę ma się ochotę ją całą schrupać. No i zdecydowanie ona smakuje nie gorzej niż pachnie. To jest nasza faworytka, ciastko z dziurką w kategorii jagodzianka pod kątem smaku zdecydowanie wygrywa. No a drugie miejsce, drugie miejsce to jagodzianka Royale. No i ona, mimo że w kompozycji technicznie wydawała się no w zasadzie remisować z ciastkiem z dziurką, no to pod kątem smaku nieco jednak jej ustępuje. Jest mniej wyrazista, ta kruszonka jest troszeczkę mniej e, intensywna, też nieco mniej przyrumieniona, m, przez co ten e, aromat e, nieco e, jest mniej wyczuwalny w samej kruszonce. Potem mamy kukułkę, kukułkę, która również dobrze smakuje, ale tutaj mamy to ciasto nieco bardziej suche. No i suche ciasto to nie jest to, czego nasze kubeczki smakowe poszukują. Co ciekawe, jak robiliśmy test e, pączków, e, nasz wielki test pączków mm, przed tłustym czwartkiem, no to ich pączek też wydał nam się z pistacjami nieco suchy, więc no taka przypadłość może kukułki, albo po prostu nierówny poziom, może czasem możecie trafić tam na nieco lepsze. No i potem już nie będziemy się pastwić nad ostatnimi dwiema jagodziankami, no ale tutaj uwaga, jednak aromat, mimo że jest to, to taka bulla w zasadzie mm, szwedzka, wyprzedziła eter i pomimo, że tam w środku nie ma tak dużo jagód, więc pod kątem kompozycji no musiała zająć ostatnie miejsce, no to jeśli chodzi o smak, o puszystość, o takie walory smakowe, no to ona nie wypada tak źle, jest naprawdę przyjemna i myślę, że fajnie byłoby Wam ją zjeść do e, codziennej kawy, no ale pod kątem e, z racji, że jest to jagodzianka i jednak jagód tam za bardzo nie czuć, no to przedostatnie miejsce, a ostatnie miejsce to eter, ta jagodzianka wegańska, nie do końca przypadła nam do gustu, jest trochę bardziej nijaka w smaku, serce mi ani trochę szybciej nie bije, kiedy ją próbuję. Nie jest zła, żebyście też mnie nie, źle nie zrozumieli, no ale zdecydowanie z całego tego zestawienia no najmniej przyjemności, najmniej frajdy nam sprawiła i też nie miała nic w sobie takiego zaskakującego, jak chociażby ta z aromatu, która jednak ten kardamon ma i dzięki temu no takiego twista chociaż lekkiego dodaje, dzięki czemu dała radę tą z eteru wyprzedzić.
Czas na kategorię stosunek jakość cena, czyli w zasadzie już podsumowanie, no bo teraz to wszystko, co wcześniej padło w dzisiejszym odcinku, zderzymy z paragonami grozy albo i nie, zależy pewnie od miejsca, bo rozpiętość cenowa była spora, bo najtańszą chyba za czternaście złotych kupiliśmy, tak?
Zależy który. <laughs>
Czy czternaście, czternaście, a najdroższą w zasadzie, biorąc pod uwagę opakowanie, za trzydzieści dwa.
Tak, czternaście, dokładnie czternaście.
Więc może teraz w szczegółach trochę opowiedzmy. No jeśli chodzi o stosunek jakość-cena, no to tutaj na pierwsze miejsce jednak wysunęła się.
Royal z ceną siedemnaście złotych za taką piękną drożdżówkę wypełnioną najprawdziwszymi jagodami.
No i sami słyszeliście, że często ją gdzieś plasowaliśmy w czołówce na pierwszym, drugim e, miejscu. No a jeżeli cena jest e, tak atrakcyjna jak na dzisiejsze czasy, siedemnaście złotych to jednak dzisiaj mm, jest niewygórowana cena za jagodziankę, no to ona musiała bezapelacyjnie zająć pierwsze miejsce.
siedemnaście złotych.
E, no chyba taką najchętniej byśmy sobie kupili dla całej rodzinki, gdybyśmy właśnie w weekend mieli ochotę zjeść e, jagodzianki.
Tak. Zdecydowanie. Na drugim miejscu y, jest najlepsza pod kątem smakowym jagodzianka.
I pod wieloma innymi
Tak, ale jednak bardzo droga, dlatego nie pierwsza. Ciastko z dziurką, które jak już wybrzmiało, te trzydzieści dwa złote to właśnie za tę jagodziankę.
z opakowaniem.
Jago... Z opakowaniem. Jagodzianka sama trzydzieści złotych dziewięćdziesiąt groszy, opakowanie jedną złotówkę.
Możecie w łapę.
Jeżeli bierzecie więcej jagodzianek, no to wiadomo, że się dzieli najwięcej, więc opłaca się brać więcej. <laughs>
Zdecydowanie najdroższa, no ale też jest ta jakość i warto, warto gdzieś po tę jagodziankę sięgnąć. No, pomimo że cena jest wysoka, to jakość jest wysoka, więc ten stosunek wyszedł wcale nie taki zły. No i pudło pod tym kątem, pod kątem stosunku jakości do ceny zamyka kukułka.
Nie tak źle.
Kukułka, która kosztowała gdzieś tam średnio. Ile ona nas dokładnie kosztowała?
dwadzieścia siedem złotych, więc w sumie całkiem sporo, ale no nie oszukujmy się, była naprawdę też niezła.
Niezła, tak. Trochę się czepialiśmy o to suche ciasto. To nie jest tak, że ono jest jakieś złe i, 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 i w ogóle nie da się tego zjeść. Tych jagód też naprawdę jest sporo, no ale jesteśmy wybredni, dlatego że tak, dlatego że mamy dość, dość dobry wybór, a zwłaszcza ta e, trójka tutaj jest bardzo mocna, więc e, ciężko było e, wybrać faworyta.
Ale porównujemy. <laughs>
E, pewnie też byśmy ją z chęcią schrupali w tej, w tej cenie, e, gdybyśmy nie mieli do wyboru innych i gdybyśmy byli akurat e, w okolicy kukułki.
Jasne. Na czwartym miejscu znalazła się ta oszukiwana jagodzianka kardamonka z Aromatu. No tak jak mówiliśmy wcześniej, ma wady i zalety.
I No i tu właśnie, co ciekawe, ten stosunek jakości do ceny wypada nieźle, dlatego że cena jest po prostu niska, jakość nie jest jakaś turbo wysoka, no ale jednak kiedy cena jest niska, bo ona kosztowała czternaście złotych, to czternaście złotych w dzisiejszych realiach to w wielu kawiarniach zwykły Croissant kosztuje, a tu pain au chocolat, więc nawet za te trochę jagód gdzieś warto.
Tak. Cena ma zgania. <laughs> Dokładnie. A tu taka kardamonka.
Warto na czwarte miejsce.
Warto na czwarte miejsce. No więc jak sami już tutaj się możecie domyślać, eter, wegańska drożdżówka, jagodzianka.
Zdecydowanie przegrywa.
Tak, no niestety, bo nie zachwyciła nas smakiem, a kosztowała dwadzieścia osiem złotych i uwaga, złoty pięćdziesiąt za opakowanie.
Bo kosztowała,
Też było takie zamykane, tekturowe pudełeczko, bezpieczne, no ale sporo.
no spoko, ale dwadzieścia osiem złotych bym nie dał w życiu. Nawet jakbym był w okolicy Eteru, zupełnie szczerze, to bym, to bym za dwadzieścia osiem złotych nie wszedł po tę jagodziankę. Mogę mieć dwie takie w tej cenie, albo co więcej, e, prawie dwie takie.
Tak. Prawie dwie takie, a to naprawdę warto
Więc zdecydowanie, no fajnie, że wegańska, jeżeli mm, ktoś e, nie je mięsa, nie je też produktów odzwierzęcych, e, no to będzie to dla niego jakaś tam opcja.
na, na biały.
No ale też nie mamy wielkiego doświadczenia z wegańskimi jagodziankami, więc nie powiemy Wam, czy to jest standard, czy może da się znaleźć lepszą.
Nie.
No ta na pewno w porównaniu z resztą czwórki w stosunku jakość-cena, no bo gdyby ona jeszcze kosztowała powiedzmy, nie wiem, piętnaście złotych czy osiemnaście, no to pewnie by trochę, byśmy ją trochę inaczej ocenili.
W tym zestawieniu tak. No tak, ale...
Ale jednak, no zobaczcie, ona nawet tutaj, jak tak patrzycie, ona klapła trochę i te jagody w zasadzie tam giną w tym przekroju, bo, bo jest taka cienka kreska tych jagód.
No, fajnie, że jest opcja wegańska i weganie też mogą zjeść jagodziankę z kruszonką, ale my byśmy się na nią nie zdecydowali.
Yy. No i co? No i tak na koniec, całościowo, w zasadzie w dzisiejszym odcinku mamy dwóch zdecydowanych moim zdaniem liderów. Jeżeli e, kasa nie stanowi dla Was aż tak dużego wyzwania i chcecie się oddać e, orgazmicznej rozkoszy jagodziankowej, no to idźcie do ciastka z dziurką i zdecydowanie uderzajcie w tę e, kompozycję, no bo ona jest obiektywnie, wydaje mi się, po prostu najsmaczniejsza.
<laughs> Dokładnie.
Tak szczerze, musielibyśmy uznać, że ta i ta jest w tej samej cenie i wtedy myślę, że oboje byśmy wskazali, że ta zdecydowanie wygrywa.
Tak. Zdecydowanie, zdecydowanie. Mała gwiazdka jest do wyboru jeszcze na miejscu, e, taka z budyniowym nadzieniem dodatkowo oprócz jagód, ale my klasyczną.
Pewnie by była fantastyczna, no ale musieliśmy porównywać jabłka do jabłek, gruszki do gruszek.
<laughs> Na pewno. <laughs> Jagody do jagód. <laughs>
Dokładnie, więc, więc wzięliśmy wszystkie w najbardziej klasycznej wersji, jaka była dostępna. No ale też bardzo dobrze wypada.
A w wersji budżetowej na pewno byśmy tak.
Też nie jest, też nie jest tak bardzo budżetowa, bo ja muszę tu też wspomnieć, że próbowaliśmy się dostać też do Holy Bread pod Halą Mirowską.
Royal.
Tam pewnie słyszeliście, że można kupić jagodzianki na wagę i to jest przesztos. Myślę, że nakręcimy Wam stamtąd rolkę, dlatego że nagrywamy w poniedziałek. No tak się złożyło, że musieliśmy dzisiaj nagrać te rolki, bo już zaraz jedziemy do Gdańska i tam będziemy robić e, dla Was kolejne odcinki, więc nie mogliśmy do wtorku czekać na Holy Bread.
Mm.
No Holy Bread akurat w poniedziałki nie działa, e, więc e, myślę, że obserwujcie nas na TikToku. Nie zapomnijcie e, tam e, gdzieś nas zaobserwować, to wtedy zobaczycie tę roleczkę, która e, o Holy Bread, myślę, e, opowie.
A jeżeli jesteście ciekawi jeszcze innych naszych takich testów, to zajrzyjcie na nasz kanał, mamy tam test cynamonek. Do jesieni jeszcze trochę, ale może lubicie cynamonki, także zapraszamy Was do tamtego odcinka na naszym kanale.
No i w ogóle subskrybujcie nasz kanał, jeśli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi treściami. Jeśli jeszcze nie kliknęliście tego dzwoneczka, chociaż ja nie wierzę, że jest jeszcze ktoś, kto nie kliknął, bo Nieustannie o tym przypominamy, no to zróbcie to czym prędzej, wtedy na pewno będziecie na bieżąco zawsze z naszym kanałem.
A wakacje się zbliżają i kolejne serie już mamy w zanadrzu, tak, także bądźcie z nami.
No i wspomniałem o TikToku, ale też na Instagramie, na Facebooku nas znajdziecie. Bądźcie na bieżąco również z naszymi socialami, na pewno nic Was nie ominie. No i pamiętajcie, żeby smakować życie.
I nie zapominajcie o przekąskach.